Przyjrzyjmy się fascynującej historii, która pokazuje, jak często miłość potrafi zaskakiwać. Anna Cieślak oraz Edward Miszczak, dwie wyraziste osobowości świata rozrywki, po raz pierwszy spotkali się w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Ich pierwsze spotkanie obfitowało w humor i szczyptę romantyzmu, a sam moment stał się początkiem ich wspólnej drogi. Cieślak, świeżo po trudnym rozstaniu, szukała wsparcia w przyjacielu Piotrze Staraku, dzieląc się swoimi przemyśleniami na temat samotności. W tej emocjonalnej chwili na horyzoncie pojawił się Edward, który przyszedł przywitać się z Piotrkiem. W wywiadzie dla pani Anna wspomina, jak wyraźnie czuła potrzebę bycia świadomą singielką, co sprawiło, że postanowiła bezpośrednio przedstawić się Edwardowi. Jestem Anna Cieślak i nic od ciebie nie chcę. Warto dodać, że w świecie show biznesu, gdzie każdy wydaje się mieć jakąś prośbę lub oczekiwanie, te słowa zrobiły swoje wrażenie. Edward, dyrektor programowy Polsatu, skomentował to z humorem, podkreślając, że taka postawa była dla niego odświeżającym doświadczeniem. Dwa lata później, w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, para postanowiła sformalizować swoją relację i wzięła ślub. Ostatnio małżonkowie pojawili się razem na premierze spektaklu przygotowanego przez Barbarę Kurdej-Szatan oraz jej siostrę Katarzynę Kurdej-Mani. Było to rzadkie wydarzenie, ponieważ mimo że oboje są aktywni w branży, często unikają publiczności. Anna zachwyciła wszystkich w eleganckiej zielonej sukni z białymi akcentami, którą doskonale zestawiła z klasyczną marynarką. Edward z kolei postawił na mniej formalny, ale elegancki look, wybierając białą koszulę, stylowe spodnie i casualową marynarkę, a całość dopełnił czapką z daszkiem oraz pikowaną kurtką. Ich wzajemne uczucia były widoczne, gdy trzymali się za ręce i chętnie pozowali dla aparatów. Ciekawe jest to, że mimo czterech lat małżeństwa para nie doczekała się jeszcze potomstwa. Anna w szczerej rozmowie z portalem Kobieta kropka p l wyraziła swoje uczucia dotyczące tego tematu. Wskazała, że nie czuje się niespełnioną kobietą. Pełna wdzięczności wspomniała o słowach swojej mamy, która przypomniała jej, że nie wszyscy muszą mieć dzieci. Wymaga to sporo odwagi z jej strony, żeby powiedzieć to swojej córce, gdy wszyscy wokół naciskają, by założyć rodzinę, wyznała Cieślak. Dodała, że dla niej celem życia jest nie tylko macierzyństwo, ale również pasja do teatru i sztuki, które są dla niej jak jego nowe dzieci. Ta historia Anny i Edwarda udowadnia, że miłość jest złożona i nie zawsze podąża utartymi ścieżkami. Dla wielu z nas to, co najważniejsze, to umiejętność bycia sobą i odnajdywania szczęścia na własnych warunkach.